Konnichiwa, z tej strony Kawaii Brunet i witam Was w szybkim, krótkim vlogu. Dzisiaj byłam w Empiku i kupiłam sobie 7. tom Horimiyi i powiem Wam, że coraz bardziej podoba mi się ta historia. Znaczy, od zawsze mi się podobała, ale kocham ją naprawdę coraz mocniej i mam nadzieję, że będzie trwała jeszcze trochę, bo z tego co wiem, na razie wyszło w Japonii 9 tomów, a 9. tom w Polsce pokaże się w styczniu. Tak więc 7. tom Horimiyi i japoński gramatyka z ćwiczeniami. Książki tej pani, to jest Ewa Krasowska-Mackiewicz, wydała kilka książek o nauce języka japońskiego. Ja polecałam jej poprzednie książki w moim innym filmiku, gdzieś tam link będzie, może gdzieś tam wyskoczy teraz. I informacja, chciałabym zrobić kolejny filmik z serii pytania i odpowiedzi, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania, zadawajcie je pod tym filmikiem i w kolejnym filmiku dotyczącym właśnie pytań i odpowiedzi ja na nie odpowiem. Więc to wszystko w tym vlogu, <laughs> nie jest może zbyt długi, tak więc pamiętajcie, macie jakieś pytania, to zadawajcie je pod tym filmikiem. Dzięki za wysłuchanie, dzięki za oglądanie, do usłyszenia, cześć!